Teraz standardowe oprowadzenie po kempingu, na którym przebywamy. Tym razem jesteśmy na kempingu Pod Brzozami.
Pod brzozami.
Zaczniemy od dojazdu. Dro-, tutaj jest główna droga tak naprawdę w Ustroniu. Można przyjechać sobie albo od tej strony, albo od tej strony, zależy jak się wjedzie do Ustronia tak naprawdę. No i tutaj musimy wjechać w tą uliczkę, jest oznaczona, tutaj jest jedna reklama kempingu, samochody jadą, tam jest druga reklama kempingu i tutaj tak jak jest napisane, sto metrów trzeba przejechać tą uliczką, wjechać w tą uliczkę i tam wjazd będzie po prawej stronie.
To idziemy. To jest jeszcze, możesz pokazać, że to jest przy ulicy Targowej.
Idziemy. Tak, to jest ulica Targowa. Przyszliśmy teraz tą uliczką tutaj do wjazdu.
Stamtąd. I to jest tak, to jest pierwsze, pierwsza brama i jest napisane Pod brzozami.
Pierwszy wjazd.
I e, od razu chcielibyśmy was ostrzec, uprzedzić.
Jak macie duży zestaw, to nie wjeżdżajcie tędy.
<laughs> Wjechaliśmy. Wjechaliśmy tutaj, no i generalnie mieliśmy problem. E, pomiędzy tymi drzewami nie przeszliśmy. Darek się wycofywał, ponieważ szeroka brama to jest trzeci wjazd. Będziemy jeszcze koło drugiego, trzeci jest na samym końcu.
Tak, to jest tam... Na... Tak jak ten znak ustąp tam na końcu, to jest brama wjazdowa tak naprawdę ta właściwa.
Taka szeroka, taka szeroka, żeby się zmieścić.
I tak,
Ja sądzę, że małymi zestawami pewnie tutaj się będzie łatwiej złożyć, tak?
tak, też, też wjedzie.
Natomiast mieliśmy problem.
No my się tutaj nie, nie złożyliśmy i tak naprawdę właściwy wjazd na kemping to macie tam na końcu tej uliczki.
Tak.
Po prawej stronie jest wjazd. Nie wiemy, jak ten kemping wygląda do końca, co tutaj jest na nim. Będziemy tutaj starać się przejść po nim, ale tak naprawdę no jak nie ma sezonu, to, to wszystko jest pozamykane. Ale z tego, co tutaj widzieliśmy, no to tutaj jest na przykład jakaś wypożyczalnia rowerów czy coś, jak ktoś nie ma...
Tak. Lodziarnia, jakiś bar.
Tak, bar, jakiś tam pralnia jest też, więc jak ktoś nie ma sprzętu swojego, to można tutaj wypożyczyć. Pokażę wam jeszcze cennik, jak wygląda. Jakieś dania można sobie zamówić. Tosty, parówki, panini, różne tutaj rzeczy można sobie kupić.
Tutaj tak naprawdę jest jakaś wypożyczalnia z cennikiem pod brzozami. I jakiś taki przykładowy cennik to jest rower, to jest około na dzień to jest godzinę i trzydzieści złotych za dzień.
pięć złotych za godzinę.
No a teraz tutaj wejdziemy tym pierwszym wejściem na kemping. Pokażę wam, jak wygląda kemping. To do jakichś cen czy takich rzeczy to najlepiej to sobie sprawdzać już pod siebie konkretnie na stronie internetowej.
Na stronie, ale tutaj jest na przykład na rok dwa tysiące dwudziesty.
No jest już cennik podany.
Tutaj jest pokazane, tutaj jest w języku polskim, tak.
Gdzie tu jest plus? O, po, możecie sobie zatrzymać, to sobie zobaczycie jakie ceny, ale mówię, najlepiej to na stronie sprawdzać.
Tutaj na kempingu można e, po prostu wynająć sobie miejsce pod przyczepę, a można też sobie wynająć takiego boksa. My jesteśmy na takim boksie, zaraz też dojdziemy i pokażemy.
Na parceli, tak? Na parceli.
Tak. No tutaj to się nazywa boks.
Aha.
Boks kempingowy. No i tam jest oczywiście ten odpływ i
To wszystko zaraz wam pokażemy, jak to wygląda.
tak.
I tutaj po prawej stronie od tego pierwszego wejścia, widzicie, tak wygląda tutaj ten plac. Tutaj nie ma, tu akurat nie ma chyba podziału na jakieś tam parcele, czy na jakieś boksy tak zwane tutaj. To jest po prostu pola, poletko i można się ustawiać.
Wśród brzus
Tutaj widzę, że jest tylko tak naprawdę dostęp chyba do, tylko do prądu.
do prądu.
Część przyczep tu już stoi na stałe. Widzę, że jest postawiona i nawet dosyć dużo tutaj jest na tym kempingu tych przyczep.
Zastanawiamy się, czy one są do wynajęcia, że tutaj właściciela i one są do wynajęcia, bo niektóre z tych przyczep mają właśnie jakieś nazwy i tak mi się wydaje, że one mogą być do wynajęcia, czy po prostu ludzie tutaj trzymają.
Czy, czy ludzie... Tutaj w tym budynku za nami żółtym jest recepcja, więc jak coś przyjedziecie, to tutaj do recepcji. Pierwsze kroki. A my idziemy dalej w to miejsce, gdzie my tak naprawdę stoimy. Plac zabaw. Tak wygląda plac zabaw. To nie jest tak naprawdę taki jakiś duży kemping, to jest taki, taki powiedziałbym, że średniej wielkości kemping.
Mhm.
Powiem wam, że pierwsze co tak nas tutaj, takie pierwsze nasze, to było, że strasznie dużo przyczep tutaj stoi ogólnie. Teraz dojdziemy sobie tutaj do takiego miejsca ze stoletami i z miejscem do zmywania. Nie wiem, co tu jeszcze jest, jakaś świetlica też widziałem, że tutaj jest. Nazywa się to brzozówka.
Pralnia.
Pralnia jest też, więc wszystko to, co potrzeba tak naprawdę to jest.
Tutaj jest pralnia, e, dwa złote piętnaście minut. Można sobie włączyć pralkę, suszarkę.
Suszarka, jest też suszarka, więc standardowo to, co powinno być, tak naprawdę można sobie pranie uprać.
Tak. Mhm.
Tutaj są jakieś stanowiska do zmywania.
Tak, tutaj też.
I tu ich sporo już jest. I tam z drugiej strony budynku jest jakby powtórzenie tego, tam też jest.
Również.
Tutaj mamy kuchnię.
Kuchnię, lodówki.
Pomieszczenie z kuchnią. Jest tutaj światełko jakieś.
Tak.
O, tak wygląda kuchnia. Lodówka, jakieś tam kuchenka, kuchenki gazowe do zmywania i stoliczek.
Kuchenka mikrofalowa. Tak.
Tutaj mamy łazienki.
Z prysznicami, bardzo ładnie zrobione, to jest ładne. Się prezentują. Teraz wejdziemy do toalet. Toalety tak samo, w takim samym stylu, dwie umywalki. Tutaj wchodzi się do toalety. Zapalę światełko. Tu jest pisuar, a toalety wyglądają tak. Czyli też bardzo ładnie. I co masz jeszcze tutaj?
No i tutaj świetlica jest. Duży telewizor. Pomieszczenie do zabaw dla dzieci.
O, świetlica jest bardzo dużo. Tak wygląda świetlica, więc tutaj dzieciaki mają co robić.
No ale myślę, że też pod jakąś tam imprezę.
Telewizor duży, no można jakiś meczyk czy coś, jakąś imprezkę tutaj zrobić. Krzesła są, więc jakieś tam oglądanie meczy pewnie wchodzi w grę. Trambambula, czy jak to tam kto nazywa, piłkarzyki, można sobie pograć.
Piłkarzyki.
Tu są jeszcze śmieci i też umywalki po tej stronie drugiej.
I po tej stronie są damskie toalety i prysznice.
Tak, z tej strony, czyli jakby odbicie jest to samo. Ale pewnie wyglądają tak samo, więc dwa razy tego samego wam nie będziemy pokazywać.
Dokładnie tak.
Tam jest wejście do damskich. No i tutaj już jest tak zrobione jakby alejka w kółko, można sobie objechać w kółko to i tutaj się poustawiać, ale jak widzicie, tutaj też już większość tych miejsc jest po prostu zajęta przez te przyczepy. Więc tak naprawdę nie ma tutaj dużo miejsca. O, jedzie właśnie jeszcze jakiś kamper dojeżdża. My stoimy sobie tutaj, jak widzicie, gdzieś tam po środku się ustawiliśmy, żeby trochę trawki było.
Pod brzuskami.
Pod brzuskami. Tutaj macie wielkość tej parceli, można tak zobaczyć, jak tutaj te, te parcele są. Czyli też jakiś tam daszek jeszcze do rozłożenia, no i zostaje kawałek tak naprawdę. Chyba że nam przyczepa nie wejdzie w tą stronę, no to wtedy musimy się ustawić jakby po długości.
Tak jak myśmy się właśnie ustawili.
Tak jak myśmy się ustawili i zaraz wam pokażę, jak wygląda.
Zaraz zobaczycie też.
Z nowszych zrzutów, my już takie zrzuty znamy gdzieś tam z zagranicy, bo też we Włoszech takie były, widzieliśmy.
Tak.
Tutaj jest zrzut dla kamperów ogólnie, najeżdża się tutaj kamperem, wjeżdża tutaj się zrzut wody robi. A tu jest normalnie zrzut kota tak zwanego, w takim nowszym wydaniu.
Co ciekawe, teraz właśnie w tych miejscach są te y, płyny do dezynfekcji.
Tak. Tak, i te płyny są mi przy umywalkach, wszędzie gdzie się tylko praktycznie da, to są płyny teraz.
Tak.
No i to działa na takiej zasadzie, jakby ktoś nigdy nie wie, nie obsługiwał tego, to tutaj jest po prostu klapka. Podnosimy, tutaj zrzucamy, wyrzucamy kota. Tutaj mamy wodę, ewentualnie do, do spłukania kasety. I jak sobie ten przycisk wciśniemy, to tutaj przez dwadzieścia sekund w tym wężu będzie leciała woda. A oprócz tego jeszcze teoretycznie tutaj jest taka nóżka, którą jak wciśniemy, to tutaj z tego kota powinno tutaj woda polecieć. Żeby tu spłukać to te, te fekalia.
I takie, tak to działa. Takie, z, no mówię, takie z nowszych, rzad-, rzadziej spotykanych rozwiązań. Jakby ktoś kiedyś chciał, to jest boks numer siedem, czyli od brzuzek tak naprawdę tutaj do płotka. I tutaj nie wiem, czy tutaj jest woda. Jest z odpływem. Tutaj odpływ, zaraz mu pokażę. Tutaj jest odpływ na zasadzie kratki, czyli podnosimy sobie tą kratkę i tutaj wrzucamy rurę. I tutaj woda też jest na, na parceli, więc tutaj jeszcze część tych boksów wygląda tak, tak bardziej pod kampera przygotowana. Czyli jakiś wjazd zrobiony, stajemy sobie kamperem i tam mamy, możemy sobie wody nalać i się podłączyć.
Na dasze
Słupki takie są porobione ładne, nowe. I tu jest kilka takich, tu jest kilka takich stanowisk zrobionych z oświetleniem. Dokładnie to ogólnie wygląda. To jest w ogóle Camper Box V I P, dokładnie tak się to nazywa. Przyłącze wody. Tu jest podłączenie już na wtyczkę. A tu jest na zwykłe dwieście dwadzieścia, a tu jest na zwykłe dwieście dwadzieścia ewentualnie, jakby ktoś nie miał. I taki ładny, z odpływem. Ładnie to wszystko wygląda. O mnie mówiłem, tutaj jest jeszcze po środku zrobione takie boisko do siatkówki. Można w siatkę sobie pograć. Tu jak te ławeczki wygradza nam boisko. A tak wygląda nasza parcela, czyli od tych brzuzek do tych krzaczków. Jesteśmy tak naprawdę ustawieni tutaj od zera. I zostało nam w tą stronę jeszcze mamy tutaj, no może samochód by tutaj jeszcze się wcisnął, jakbyśmy się troszkę bardziej popchnęli w tamtą stronę. No i jakbyśmy się tutaj z daszkiem rozłożyli, to praktycznie byśmy byli na zero z parcelą. No i tutaj mamy ten drugi wjazd. Trzeba podjechać tutaj praktycznie do samego końca, do samego końca ulicy i znajduje się ten wjazd, gdzie tutaj można sobie spokojnie jakimś większym zestawem wjechać. No i to, co byliśmy w stanie wam pokazać, to chyba wam pokazaliśmy. Tak jak w przypadku Aleksy, tak naprawdę nie wiemy, jak to wygląda w sezonie i, i czy gdzieś was tam nie skłamaliśmy. Ogólnie co o kempingu powiemy? Pierwsze wrażenie było takie, że strasznie dużo przyczep tu stoi. Zastanawialiśmy się, czy ludzie tak naprawdę tu nad morzem tak przyczep, te przyczepy zostawiają, czy to są to przyczepy jakieś tam kempingowe na wypożyczenie, więc tak, no...
do wynajęcia. Ja stawiam, że one są chyba do wynajęcia, ale to są nasze przypuszczenia.
Ale ogólnie chyba nad morzem jest tak, że ludzie, du-, dużo ludzi zostawia te przyczepy na tych kempingach i tak naprawdę powiedziałbym, że pół tych miejsc tutaj to już jest na dzień dobry zajęte, więc jak ktoś tutaj chce sobie coś rezerwować, to, to polecałbym się chyba streszczać z tym, bo w sezonie może być ciężko, ale ogólnie przyjemny kemping.
Tak.
Do morza nie jest daleko, bo tutaj nie wiem ile jest, ze sto, ze trzysta metrów może jest do morza tak naprawdę.
Tak.
Jedyny minus tutaj jest może być taki, że plaża, że tak naprawdę malutka jest.
Ta plaża. Bo ta plaża tutaj, jak się wychodzi, to jest dosyć wąska, ale też nie wiadomo, czy to po prostu te warunki pogodowe, tak, czy to może tak nie podeszło blisko, bo
Tak. Nie, ale no jest, jest wąska, no jakby nawet jakby nie, nie patrzeć na to, że nawet woda jak będzie spokojna, to i tak ona jest, ona tam szersza się robi tak naprawdę, jakby wyjdziecie z kempingu i pójdziecie sobie na, na lewo i tam za tym molą jest troszkę szersza ta plaża.
to i tak będzie wąziutka. Dopiero za tym molo.
Dzięki za oglądanie i subskrybujcie nasz kanał, żebyśmy się mogli dalej rozwijać i jeździć sobie po kempingach i przede wszystkim wam pokazywać.
I dzięki za oglądanie. Cześć i trzymajcie się.
Pa.